Siemaneczko YouTube, Bernard ze snakebarn. Witam Was w dzisiejszym odcinku. Po pierwsze, bardzo ważna sprawa. To, co zobaczycie w tym odcinku, czyli karmienie zwierzętami karmowymi. Pamiętajcie bardzo ważną sprawę. Zwierzęta karmowe pochodzą z profesjonalnych hodowli zwierząt karmowych. Tam są humanitarnie ubijane, pakowane i zamrażane. I w ten sposób są wysyłane do takich hodowców jak ja. Więc na tym filmie nie ucierpi żaden zwierzak. A wracając do tematu dzisiejszego odcinka, zobaczycie, jak karmię swoje boa cesarskie, boa dusiciele, jak karmię swoje pytony nadrzewne, takie jak pytony dywanowe czy pyton zielony. Każdy z tych zwierzaków ma swoje preferencje żywieniowe. I dzisiaj zobaczymy, jak radzą sobie ze swoim ulubionym jedzeniem. Jedziemy z tematem!
Shall we begin?
Biorąc pod uwagę zamysł dzisiejszego odcinka, pragnę nakreślić, że wybór szczur kontra kurczak jest spowodowany danymi potrzebami konkretnego zwierzaka. To znaczy wszystko zależy od jego wieku, masy ciała, a także potrzeb związanych z daną porą roku. Jedną z podstawowych zależności między kurczakiem jednodniowym a szczurem jest różnica w białku i tłuszczach, jakie znajdują się w danym zwierzaku. Bo jeżeli mamy zwierzaka, który przygotowuje się na sezon rozrodczy lub jest w fazie wzrostu lub jest po sezonie rozrodczym i potrzebuje odbudować masę, potrzebuje troszeczkę większego stężenia tłuszczu. Dlatego, tak jak w przypadku tej samicy, która tam naprawdę mega mnie obserwuje, bo ona już chce coś zjeść, która szykuje się powoli na sezon rozrodczy 2023-2024, jej na pewno zapodamy szczura, ponieważ potrzebuje tego zapasu tłuszczu właśnie na sezon. Ale zwierzaki, które mają być w formie, takie jak na przykład niektóre samce, czy takie zwierzaki jak pytony dywanowe, czy pytony zielone, które preferują troszeczkę chudsze posiłki, wtedy wybieramy kurczaka lub też mysz. Nadrzewny pyton zielony. W jego diecie znajdują się małe ssaki, ale bardzo często też właśnie ptaki. Poluje w koronach drzew i tam szuka swoich ofiar. Pyton dywanowy. Jest to jeden z najbardziej wszechstronnych węży na świecie. Radzi sobie świetnie w gałęziach drzew, ale też rewelacyjnie na podłożu skalnym, a także świetnie i bardzo sprawnie przemieszcza się po lądzie. Młody boa dusiciel, czyli True Red-Tail Boa. Boa, łacińska nazwa boa constrictor.
Tutaj mamy do czynienia z populacją surinamską. Jak widzicie, ten ogon jest naprawdę obłędny. Wzór jeden z najpiękniejszych boasów, moim zdaniem, na świecie. Jest to młody osobnik i dla niego w tym momencie zarówno szczur, jak i kurczak będzie idealnym pokarmem. Bardzo wszechstronne drapieżniki, potrafią wspiąć się na drzewo i jako dorosłe upolować nawet małpę. Świetna głowa. Zobaczcie, jakie one są śliczne. Uuu. Przepiękne zwierzaki. I wspomniany już wcześniej boa cesarski. Bardzo bliski kuzyn poprzedniego węża. Jest, tak jak wspomniałem już Wam wcześniej, jest to samica, którą przyszykujemy na sezon 2023-2024 i tutaj zdecydowanie wleci szczurek. Piękny, obłędny i rewelacyjny drapieżca. Poznaliście kilku, ale nie wszystkich dzisiejszych bohaterów, bo na końcu tego filmu będzie bardzo unikalny gość. Więc zostańcie ze mną do końca i jeżeli już teraz podoba Wam się to, co widzicie, koniecznie wbijajcie łapę w górę. Jeżeli nie, to w dół. Wiecie, jak to działa. A my tymczasem zabierzmy się do przygotowania jedzenia dla moich pupili. Powiem Wam teraz szybciutko, jak przygotowuję i rozmrażam karmówkę dla swoich pupili. I zarówno jeżeli chodzi o kurczaki i szczury, robię tak naprawdę ten sam schemat. Otóż takie szczurki oczywiście w odpowiedniej ilości po prostu wyciągam wcześniej. Kilka godzin wcześniej rozkładam je na hodowli. Podobnie jak takie kurczaczki, rozkładam je na blacie na hodowli. Tu możecie to zobaczyć. I one przez kilka godzin się rozmrażają na sucho, nie w wodzie. Ten proces trwa troszeczkę dłużej niż rozmrażanie w ciepłej wodzie, ale dzięki temu ich sierść jest sucha, przez co podłoże nie przykleja się tak bardzo do szczura czy do kurczaka. Drugą sprawą bardzo istotną jest suplementacja, którą stosuję, ale o tym jest już na moim kanale cały odcinek, do którego link dam Wam na końcu tego filmu. Zaczniemy od karmienia boa cesarskich. Jest to, jak zapewne wiecie, bardzo ważne i bliskie mojemu sercu zwierzę. Uwielbiam ten gatunek, to był gatunek, w którym zakochałem się już jako małolat, jeżeli chodzi właśnie o węże. Uwielbiam je, uważam je za ikony, więc teraz przejdziemy do nich. Są to wielozadaniowe węże i jak będziecie mogli zobaczyć, naprawdę dają sobie radę zarówno w polowaniu z ziemi, czy z wysokości. I teraz mały kurczaczek dla ślicznego, małego bobaska. O!
Bardzo ładnie. Bardzo ładnie, ty mój dzikusku piękny. Tak jest, o to chodziło. Naprawdę świetne drapieżniki, które sobie radzą w rewelacyjnych sytuacjach. Tutaj, w zależności od potrzeby, od wymagań danego osobnika, dedykuję mu karmówkę. W czasie, gdy są młode, w czasie wzrostu, dostają szczury, myszy, kurczaki. Kolejnym naszym bohaterem będzie boa leśny. Drapieżca pochodzący z Ameryki Południowej. Ło, szybciutko poszło. Mamy tutaj łobuza, który właśnie dusi swoją ofiarę. Jak widzicie, działa z zabójczą skutecznością. Nadrzewny tryb życia sprawia, że w jego diecie często znajdują się nietoperze, ptaki, a także małe ssaki. Jest to naprawdę urodzony drapieżca zdolny chwycić bardzo szybkie ofiary, tak jak już wspomniałem wcześniej, nawet nietoperze. Samice, które przyszykowuję na sezon lub odbudowuję ich masę po poprzednim sezonie, dostają szczury, ponieważ szczur dla takiego węża jest jak dla nas cały hamburger. Piękna, czarna, olśniewająca, ze złotym okiem, cudowna samica. Jest naprawdę mistrzostwo świata. Dobra, jedź w spokoju, nie denerwujemy cię, mój bąbelku. Bułeczka, warzywka, mięsko i wszystko zlepia się w to w jedną całość. Za to kurczaki czy myszy bardziej przypominają czyste mięso. Wiecie, taką czystą wołowinkę, jakbyśmy jedli samo mięso. I to właśnie jest potrzebne dla młodych, rozwijających się organizmów. I kolejny na liście majestatyczny zwierzak, a mianowicie młody Boa dusiciel. Zobaczymy, czy skusi się. No pewnie, że się skusi. Czego ja się mogłem tutaj spodziewać? Jest to jej drugi kurczaczek. Rewelka, naprawdę uwierzcie mi. Rewelka. Tutaj mamy do czynienia z kolejnym idealnym łowcą z Ameryki Południowej. Dokładnie z lokalizacji Surinam. Ale także w celu podtrzymania wagi czy dobrej kondycji. Więc tutaj, tak jak mówię, w zależności od potrzeb danego zwierzaka, bo do każdego zwierzaka musimy podchodzić indywidualnie i kierować i za niego decydować, co on ma zjeść, bo to jest naprawdę bardzo ważne w hodowli węży, w ogóle w hodowli chyba wszystkich zwierząt, żeby ta dieta była dopasowana do aktualnych potrzeb naszego zwierzaka. To znaczy, że jeżeli mamy na przykład samicę, której nie planujemy rozmnażać, która osiągnęła swoją wagę, która jest już naprawdę spora, to przekarmianie jej szczurami, dawanie zbyt często czy zbyt tłustych szczurów wpływa tylko i wyłącznie na niekorzyść naszego zwierzaka. I tak jak właśnie w tym wypadku, tutaj samice potrzebują troszeczkę więcej tłuszczyku, trochę więcej węglowodanów i to właśnie zapewnia im tak sporych rozmiarów szczur. Jednym z ostatnich boasów do karmienia dzisiaj jest ta piękna samica boa cesarskiego. Samica, która dała mi bardzo dużo młodych. Jak widzicie, wyczuła już na pewno ofiarę. Troszeczkę ją podkręcimy i zaprosimy do wyjścia do nas, żeby się troszeczkę pokazała. A, było blisko. Wow! <laughs> Widzicie to? Widzicie to? Co za bestyjka, słuchajcie. Pięknie upolowany. Jak widzicie, jak możecie zwrócić uwagę, to z racji na swoje umiejętności polowania zarówno z ziemi, jak i z powietrza, czy tam z konarów drzew, elegancko owijają się i robią sploty, nawet wisząc. To jest naprawdę bardzo, bardzo duża umiejętność przetrwania i polowania na swoje ofiary. Boa, czy to boa cesarskie, czy boa dusiciele, boa konstriktory, każdy z nich, podobnie jak pyton dywanowy, potrafi odnaleźć się w większości środowisk. Rewelacyjnie pływają, Rewelacyjnie spinają się po drzewach, rewelacyjnie dają sobie radę również na płaskiej powierzchni, czy to na półkach skalnych, czy właśnie polując z ziemi. Zobaczcie, czy to nie jest obłędne? W ogóle szydera, widzicie mnie tam w odbiciu? Tak, to ja, wasz operator. Ale przyjrzyjmy się naszej samicy. Zwróćcie uwagę, jak dzięki odpowiedniej technice i idealnemu złapaniu szczur ustawiony jest pionowo w dół. Zawsze trzeba sprawdzić, czy teren bezpieczny. Przystępujemy do konsumpcji. Głowa i pionowe ustawienie szczura sprawia, że wąż dzięki temu nie musi się tak wysilać. Sprawia, że grawitacja mega mu w tym pomaga. Zobaczcie w ogóle, jak ona wysoko wisi. Jest na samej górze terrarium, czyli na wysokości ponad 2 metrów do podłogi. To jest naprawdę bardzo duża odległość. Ona nic sobie z tego nie robi. Wysokość dla węża nie ma żadnego znaczenia. I zaczynamy standardowym ruchem nasuwać swoje ciało na truchło szczura. Powinno jej to pójść w miarę sprawnie, aczkolwiek musimy liczyć się z tym, że to na pewno chwilę potrwa. Ale spokojnie, od tego tu jestem i stoję sobie wygodnie, żeby wam móc to przyspieszyć. Delikatna zmiana kadru pozwoli wam cały ten proces na pewno lepiej zaobserwować. Zobaczcie, jak jej ciało się przesuwa. Zaraz zacznie się naciągać. Najgorsza dla węży i najdłużej schodząca część to jest właśnie obręcz barkowa. Po przejściu jej węże zaczynają już gnić z górki, a ofiara w zasadzie sama wciąga im się do pyska. Są to naprawdę rewelacyjne ujęcia. Kawałek dżungli w domu. Coś, co wielu profesjonalnych kamerzystów, operatorów, którzy godzinami, dniami, a czasami nawet tygodniami chodzą po dżungli. W ogóle koniecznie zwróćcie uwagę, w jakiej ona jest pozycji. Szczur nie opada. Jedną częścią ciała podtrzymuje sobie go.
A drugą po prostu się na niego naciąga. Szczurek przeważył, ale ona spokojnie, siłą swoich mięśni sobie poradzi. Zwróćcie uwagę, że ta cała akcja cały czas się dzieje nad ziemią. Poprawiamy teraz troszeczkę ułożenie. Zobaczcie, jak ona się zawija. I z powrotem wykorzystuje siłę grawitacji do połknięcia swojej przekąski. Zobaczcie na te łuski żuchwowe, jakie one są rozciągnięte. Widzicie to? Że to jest totalna magia natury. Jeszcze w ogóle przepięknie. Wygląda to naprawdę obłędnie. Popatrzcie, jak te mięśnie pracują. Po prostu to jest obłęd. Powiem wam tak szczerze, że patrzyłem na to tak wiele razy, ale ciągle, ale to ciągle jestem zachwycony z techniki polowania. Jak to są naprawdę rewelacyjne stworzenia. W niektórych, nawet bardzo skrajnych przypadkach wąż może spaść, ale i tak nie zostawi swojej ofiary. I w ten oto sposób cały szczur w zasadzie znika. Faza końcowa. Tutaj po dwóch stronach szczęki widzimy piękne zęby, które w razie potrzeby wysuwają się, by przytrzymać ofiarę. Dokładnie dwa rzędy, bo zarówno te skrajne, jak i te środkowe to są dziąsełka, w których są zęby. Połknący w całości ofiarę spokojnie wężyk może udać się do swojego domu. Wy tego nie róbcie sami w domu, ale z racji, że goni mnie troszeczkę czas, to jej pomogę. Bardzo ważną sprawą jest też to, że dobrze dobrana karmówka do potrzeb węża w naszych terraryjnych, hodowlanych warunkach daje mu zapas energetyczny na około 3 tygodnie. To znaczy, że jeżeli karmimy częściej tłustszym pokarmem, to będzie się odkładać, a my jednocześnie będziemy zapasać swojego węża. Także naprawdę bardzo ważne jest to, żebyście zwracali uwagę na to, jak i czym karmicie swojego zwierzaka.
Większość moich pytonów nadrzewnych karmi kurczakami i myszami. Rzadko daję im szczury, ponieważ jeszcze nie mam w planach ich rozmnażania. Są za małe, nie śpieszy mi się z tym, chcę, żeby były w dobrej kondycji. Kurczak i mysz, jak zobaczyliście na wcześniejszej tabeli, możecie sobie spokojnie do tego wrócić, naprawdę świetnie się sprawdza dla węży nadrzewnych. Mają one troszeczkę inne potrzeby niż duże dusiciele, takie jak boa cesarskie, boa dusiciele, pytony tygrysie czy pytony siatkowane, czy anakondy zielone. I słuchajcie, mordeczki, tego nie róbcie sami w domu, ale teraz musimy ją włożyć. Patrzcie, jak tutaj szczura trzyma. Twardzielka. Dobra. Yeah. Oh. Oh. Dobra, schowaj się tam, baby. I zamykamy. Ich ciało musi być bardziej fit, ponieważ one spędzają większość swojego życia w koronach drzew. One potrzebują naprawdę smukłej linii. Bardzo łatwo jest otłuszczyć te zwierzaki, a dla nich to nie jest wskazane, bo nie każdy wąż, tak jak na przykład pyton królewski, zniesie tego typu otłuszczenie. W szczególności przy pytonach zielonych często dochodzi do zaczopowania. To znaczy, że zbyt duża dawka tłustego jedzenia oczywiście przyspieszy ich wzrost, ale jednocześnie skróci ich życie nawet niebezpiecznie krótko. Zwróćcie uwagę, jest to naprawdę rewelacyjny drapieżnik. Przyjrzyjcie się tym termoreceptorom wzdłuż dolnej wargi. Rewelacyjnie i naprawdę z wielką precyzją lokalizują one ofiarę. Bardzo ciekawą sprawą są też te zęby, które tutaj widzicie. Dolne i górnej szczęce, które unieruchamiają ofiarę i nie pozwalają się jej wyrwać. W tym wypadku, wiadomo, ofiara była już martwa, ale w naturalnym środowisku one bardzo często łapią żywe ofiary. Spójrzcie na tego majestatycznego i pięknego węża. Dajmy mu teraz sobie w spokoju zjeść. Taki wężyk przekarmiany może Wam paść po roku i to się tyczy większości węży nadrzewnych. Podobnie tak jak boa leśne, boa psiogłowe i wszystkie węże nadrzewne. O tym warto jest pamiętać i pamiętać, że nie zawsze dopychanie tego typu zwierząt, gatunków, które są stworzone do tego, by być smukłe, daje pożądane korzyści, a wręcz przeciwnie, nawet zagraża im, ich zdrowiu i ich życiu. A tego jako miłośnicy tych zwierząt na pewno nie chcemy. To, co zaplanowałem na sam koniec tego odcinka, to prosta sprawa, czyli ostateczne rozstrzygnięcie, co dzisiaj wygra. A mianowicie mam samicę Burumbala, która od bardzo dawna odmawia mi jedzenia. I teraz pytanie, Czy w tym ostatecznym rozrachunku szczury kontra kurczaki, jeżeli chodzi o zapach i smakowitość, to co wybierze wąż, który od bardzo dawna nic nie jadł, a żeby tutaj jeszcze ukrócić wszelakiego rodzaju domysły, muszę dodać, że ten wąż przed swoją głodówką jadł bardzo urozmaicony pokarm, zarówno szczury, jak i kurczaki. Więc jedziemy. Moi kochani, zwróćcie uwagę, żeby szanse były równe, to zarówno szczur, jak i kurczak moczą się w tej samej wodzie. Przejdźmy w takim razie do działania. Jak widzicie, piękna samica burmbala, biorąc pod uwagę, że bardziej by mi zależało, żeby skusiła się na szczurka. Pyszczek zaczyna chodzić. Czyżby to był ten czas? Jak widzicie, szczurek chyba jednak do niej nie przemawia. Okej, ale robimy podejście numer 2 z kurczakiem. Słyszycie, jak się złości? Czy ta panna nie ma ochoty na jedzenie w ogóle? Czyżby jedno i drugie przegrało? O! Słuchajcie, mamy zainteresowanie. Czy kurczak to będzie to? Czy to właśnie kurczaczek wygra w tym starciu? Tak jest! <laughs> Patrz, ona go nawet nie dusi. Po prostu sobie go złapała i trzyma. <laughs> Jak aportujący pies. <laughs> No i co, mordeczki? Jak zauważyliście, to małe zestawienie, ten mały pojedynek szczur kontra kurczak wygrał kurczak i rozstrzygnęła go właśnie moja burmbalka. Wspaniały wąż, ale jak widzicie, często dla tych niejadków zapach ptaka jest naprawdę kuszący i taki jednodniowy kurczak to jest naprawdę dobra karmówka dla naszych pupili, więc nie bójcie się jej wykorzystywać. Nie tylko myszy i nie tylko szczury, bo w takim wypadku naprawdę warto się uposażyć w różne rodzaje karmówki, bo nasz wąż Czasami może mieć inne gusta niż nam się wydaje. Słuchajcie, mordeczki, tym pięknym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Tak jak Wam obiecałem, w tym rogu macie odcinek, jak przygotowuję super szczura dla swoich węży. W tym rogu macie pełny odcinek, który nagrałem już x lat temu odnośnie karmienia kurczakami w zestawieniu ze szczurami i myszami. Koniecznie polecam. Tyle ode mnie. Trzymajcie się. Życzę Wam miłego niedzielnego popołudnia i do zobaczenia już w środę. Hej, pa!